Dzień dobry, witam Was. W dniu dzisiejszym dalej będziemy opowiadać y, o badaniach diagnostycznych y, nerek i y, będziemy tu omawiać cechy biochemiczne moczu. Białko. Informacje, korzystam do podania tych informacji z interny Szczeklika, podręcznik chorób wewnętrznych dwa tysiące dwunasty. Białko. Półilościowe testy paskowe wykrywają w moczu głównie albuminę, dla której próg detekcji wynosi około zero przecinek dwie dziesiątych grama na litr. Są one natomiast mniej czułe dla mukoprotein i białek drobnocząsteczkowych, wykrywanych dopiero w stężeniach poniżej zero przecinek sześć dziesiątych grama na litr i właściwie nie wykrywają lekkich łańcuchów immunoglobulin. Białko Johnson, Bensa Jonesa. Do oceny ilościowej białkomoczu wykorzystuje się najczęściej metody kolorymetryczne, a do oceny albuminurii metody immunochemiczne z użyciem swoistych przeciwciał. Dobowe wydalanie białka z moczem przez zdrowe nerki nie przekracza dwustu pięćdziesięciu miligramów. W celu przesiewowej oceny w kierunku P H N zaleca się obecnie wyliczanie wskaźnika albumina-kreatynina po ich oznaczeniu w przygodnej, a lepiej porannej próbce moczu. Za nieprawidłowe uznaje się wartości poniżej trzydziestu miligramów na gram. Białkomocz dobowy poniżej trzech i pół grama określa się jako nerczycowy. Przyczyny białkomoczu. Przednerkowe, mioglobina, hemoglobina, łańcuchy lekkie lub ciężkie immunoglobulin. Tak zwany białkomocz nadmiarowy. Nerkowy to uszkodzenie strukturalne lub czynnościowe kłębuszków lub cewek nerkowych. Zanerkowe, stany zapalne dróg moczowych, wydzielanie białka Tamma i Horsfalla, Falla, yy, Horsfalla, przepraszam, przez cewki dystalne. Testy paskowe wykrywające białko w moczu mogą dać wyniki fałszywie dodatnie, jeżeli występuje krwiomocz po przetoczeniu preparatu krwiozastępczego zawierającego poliwinylopirolidon lub po zanieczyszczeniu próbki chlorheksydyną bądź innym środkiem dezynfekującym.
Elektroforeza białek moczu i immunofiksacja wykonywane po wykryciu białkomoczu w badaniu ogólnym mają największą wartość diagnostyczną we wczesnym rozpoznaniu gammapatii, inaczej szpiczak makroglobulinemia. Określenie selektywności białkomoczu ma drugorzędne znaczenie diagnostyczne i niewielkie implikacje lecznicze. W, niewiel- nie, w niedalekiej przyszłości analiza białek obecnych w moczu, oznaczenie proteomu moczu, pozwoli z dużą dokładnością rozpoznawać choroby układu moczowego, a być może również innych narządów. Drugim punktem jak gdyby cech biochemicznych moczu są barwniki żółciowe. Znaczenie diagnostyczne ma tylko oznaczanie urobilinogenu i bilirubiny w moczu u chorych na choroby wątroby lub dróg żółciowych. Urobilinogen oznacza się testami paskowymi o progu detekcji zero przecinek dwa do zero przecinek cztery miligrama na D L. Przy prawidłowym stężeniu w moczu około jednego miligrama na D L przy użyciu testów opartych na metodzie Ehrlicha zawyżone wyniki mogą być spowodowane między innymi przez kwas paraaminosalicylowy, chlorpromazynę, fenotiazynę i sulfonamidy, a wyniki fałszywie ujemne przez azotyny w dużym stężeniu. W moczu oznacza się bilirubinę sprzężoną z kwasem glukuronowym bezpośrednio, ponieważ tylko taka jest przesączana w kłębuszkach nerkowych. Próg detekcji testów paskowych dla bilirubiny wynosi od zero przecinek dwa do zero przecinek osiem miligrama na D L. Przy jej fizjologicznym stężeniu w moczu około zero przecinek zero dwa miligrama na D L. Wyniki zawyżone lub fałszywie dodatnie mogą być powodowane obecnością w moczu nieprawidłowych barwników oraz metabolitów chloro, chlorpromazyny, ryfampicyny i niektórych niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Trzecim, yy, biorącym pod uwagę czynnikiem takim, yy, cechą biochemiczną moczu jest glukoza.
Prawidłowy mocz zawiera tylko śladowe ilości glukozy, niewykrywalne rutynowymi metodami paskowymi lub chemicznymi. Glukozuria może być pochodzenia cewkowego, wówczas glikemia jest prawidłowa, cukrzycowego, wtedy glukozuria współwystępuje z hiperglikemią. Testy paskowe wykrywające glukozę są wysoce swoiste, nie wykrywają laktozy, galaktozy lub fruktozy, które w niektórych chorobach mogą się również znajdować w moczu, lecz bardzo podatne na interferencje łatwo utleniających się substancji, na przykład kwasu askorbinowego. Yy, związki, inaczej ciała ketonowe będą omówione w innym, innym razem. Kolejnym, kolejną cechą yy, biochemiczną moczu braną pod uwagę jest hemoglobina. Chemiczne wykrywanie krwinek czerwonych hemoglobiny w moczu jest oparte na tak zwanych peroksydazopodobnych właściwościach hemoglobiny, która katalizuje utlenienie chromogenu, na przykład pochodnej benzydyny, przez nadtlenek wodoru do barwnego połączenia. Testy wykrywają zarówno wolną hemoglobinę, jak i nieuszkodzone erytrocyty z progiem detekcji zero przecinek dwie dziesiątych do zero przecinek sześć dziesiątych miligrama na litr dla hemoglobiny lub pięć do dziesięciu erytrocytów na mikrolitr U Q L, U L. Badanie pozwala na szybkie, przesiewowe wykrywanie krwinkomoczu lub krwiomoczu. Wynik fałszywie dodatny może być spowodowany przez mioglobinę lub peroksydazy bakteryjne. Proszę mi wybaczyć, jeżeli coś czytam troszkę niewłaściwie lub y, coś y, y, będę się starać y, przekazać jak najwłaściwszą wiedzę, ale czasem zakres y, moich y, wyrażania się słów czy wypowiedzi może nie być y, do końca y, na tyle adekwatny do możliwości y, przekazania tego przez inne osoby oczywiście. Esteraza leukocytowa i azotyny. Oznaczenie aktywności esterazy leukocytowej i azotynów pochodzenia bakteryjnego w moczu za pomocą testów paskowych umożliwia szybkie przesiewowe wykrywanie leukocyturii i bakteriomoczu, ma jednak pewne ograniczenia. Testy paskowe wykrywają aktywność nieswoistych esteraz występujących w azuloro, azurofilnych ziarnistościach granulocytów i makrofagów. Nie ma ich w limfocytach.
Przy progu detekcji odpowiadającym od pięciu do dwudziestu pięciu leukocytów na U Q, U L moczu. Wykrywana jest aktywność esteraz w krwinkach oraz uwolnionych z rozpadłych granulocytów. Źródłem esteraz mogą być też eozynofile, rzęsistek pochwowy i komórki nabłonkowe w wydzielinie pochwy. Wyniki oznaczeń mogą być zawyżone przez imipenem, meropenem i kwas klawulanowy. Natomiast przyczyną wynik-, wyniku zawyżone, zaniżonego lub fałszywie ujemnego mogą być masywny białkomocz, glukozuria, ketonuria, bilirubina, kwas askorbinowy, znaczne zagęszczenie moczu, doksycylina, aminoglikozydy i niektóre cefalosporyny hamujące aktywność esteraz. Azotyny. Azotyny powstają w wyniku redukcji wydalanych z moczem azotanów pochodzenia pokarmowego przez bakterie gram ujemne, takie jak Escherichia coli, Klebsiella, Pseudomonas, Enterobacter czy Citrobacter. Bakterie gram dodatnie i drożdżaki nie są zdolne do redukcji azotanów, dlatego nie mogą być w ten sposób wykrywane. Próg detekcji testów paskowych wynosi od zero przecinek zero sześć do zero przecinek jeden miligrama na D L. Stężenie poniżej zero przecinek zero siedemdziesiąt pięć miligrama na D L odpowiada bakteriomoczowi znamiennemu, to jest poniżej dziesięciu do potęgi piątej na mililitr. Badanie należy wykonywać w pierwszej poran-, z pierwszej porannej porcji moczu, zbierane, zbierającego się wcześniej w pęcherzu moczowym przez mniej lub równo około czterech godzin, co jest odpowiednim czasem dla redukcji azotanów. Przyczyną wyniku zawyżonego może być zbyt długie przechowywanie próbki moczu w temperaturze pokojowej, a zaniżonego zmniejszenie wydalania azotanów u pacjentów niedożywionych lub w trakcie żywienia pozajelitowego, zbyt krótkiego przebywanie moczu w pęcherzu moczowym przed pobraniem próbki, znaczny bakteriomocz. Wówczas azotyny są dalej redukowane do azotu. Występowanie w moczu kwasu askorbinowego lub urobilinogenu w dużym stężeniu.
Kolejną cechą biochemiczną moczu są lipidy. Chyluria, czyli obecność chłonki w moczu, występuje bardzo rzadko u chorych z przeszkodą w drogach limfatycznych spowodowaną przez nowotwory lub pasożyty. Lipidy, cholesterol i triglicerydy nie mieszczą się w zakresie oznaczeń wykonywanych testami paskowymi. Wskaźniki ostrego uszkodzenia nerek. W bardzo wczesnym okresie ostrego uszkodzenia nerek, po kilku godzinach od wystąpienia czynnika uszkadzającego, w moczu pojawiają się białka, tak zwane wskaźniki ostrego uszkodzenia nerek. Należą do nich lipokalina neutrofilowa połączona z żelatynazą N G A L, interleukiny sześć i osiem oraz cząsteczka jeden uszkodzenia nerek K I M pauza jeden. Oznaczenia tych substancji również nie mieszczą się w zakresie ogólnego badania moczu. Są wykonywane odrębnymi metodami immunochemicznymi z użyciem swoistych przeciwciał. Teraz yy, będziemy mówić o cechach morfologicznych moczu. Oceny dokonuje się najczęściej w preparacie osadu moczu uzyskanego z odwirowania dwa tysiące razy gram przez dziesięć do piętnastu minut. dziesięć mililitrów świeżo oddanego moczu za pomocą różnych metod mikroskopowych. Badanie można też wykonywać w moczu nieodwirowanym. Badanie cech morfologicznych składników upostaciowionych moczu wykonuje się również metodami zautomatyzowanymi, opartymi na cyfrowej analizie zarejestrowanych obrazów mikroskopowych lub na cyfr-, cytofluorymetrii przepływowej. I tak, do cech morfologicznych moczu badania należą krwinkomocz i krwiomocz. I tutaj yy, prawidłowe dobowe wydalanie erytrocytów z moczem nie przekracza trzech milionów. Stwierdzenie obecności erytrocytów w teście paskowym wymaga wykonania badania yy, cech morfologicznych moczu. W tym celu ogląda się osad pod mikroskopem przy powiększeniu czterystu razy prawidłowo yy, więcej lub równe trzy erytrocyty w polu widzenia.
Oglądanie osadu w mikroskopie fazowo-kontrastowym ułatwia identyfikację dysmorficznych erytrocytów, których obecność przemawia za glu, glomuro, przepraszam, glomerulopatią. Yy, przyczyny krwiomoczu i krwinkomoczu będą omawiane szczegółowiej następnym razem. Leukocyturia. Prawidłowe dobowe wydalanie leukocytów z moczem nie przekracza trzech milionów. Wynik testów paskowych wykrywają esterazy granulocytów jest dodatni przy obecności czterech do pięciu leukocytów w polu widzenia w badaniu mikroskopowym. Dodatni wynik testu paskowego wymaga weryfikacji przez badanie cech morfologicznych moczu. Leukocyturia najczęściej świadczy o zapaleniu dróg moczowych wywołanych przez bakterie, wirusy, grzyby lub pasożyty. Obecność eozynofilów w moczu bywa objawem alergicznego śródmiąższowego zapalenia nerek. Mocz zawierający leukocyty oraz drobnoustroje w takiej ilości, że powodują zmianę barwy, zmętnienie i specyficzny zapach, nazywa się ropomoczem. O jałowym ropomoczu też będziemy mówić przy innej też okazji dokładniej. Wałeczkomocz. Głównym składnikiem wałeczków jest białko Tamma i Horsfalla, wydzielane do moczu przez cewki dalsze nefronów. Białko to jest rozpuszczalne w środowisku zasadowym, co sprawia, że w moczu o takim odczynie nie stwierdza się wałeczków. Wałe, w wałeczki mogą być wtopione różne komórki: erytrocyty, leukocyty i komórki nabłonka cewek nerkowych, nadające wałeczkom charakterystyczny wygląd i znaczenie diagnostyczne. I tak mamy następujące typy wałeczków. Szkliste nie mają znaczenia diagnostycznego. Ziarniste zawierają drobno lub gruboziarniste elementy komórkowe. Ich obecność wskazuje na uszkodzenie miąższu nerkowego. Leukocytowe zawierają leukocyty. Występują często u chorych z odmiedniczkowym zapaleniem nerek. Erytrocytowe zawierają niezmienione erytrocyty lub ich fragmenty. Wałeczki takie mogą wskazywać na zapalenie kłębuszków nerkowych. Nabłonkowe zawierają w macierzy wałeczkowej komórki cewek nerkowych, co może wskazywać na ich uszkodzenie.
Inne są rzadziej spotykane i tu mamy następujące. Hemoglobinowe u chorych z hemolizą i hemoglobinurią. Mioglobinowe u chorych z rabdomiolizą. Podbarwione bilirubiną u chorych ze zwiększeniem stężenia bilirubiny sprzężonej w surowicy i jej obecnością w moczu. Podbarwieniu mogą ulec wszystkie wyżej wymienione wałeczki. Tłuszczowe zawierają kuleczki tłuszczowe, podwójnie załamujące światło, mogą występować u chorych z zespołem nerczycowym. Woskowe są zawsze dowodem ciężkiego uszkodzenia nerek. Mieszane zawierają erytrocyty, leukocyty, komórki nabłonka cewek nerkowych lub fragmenty tych komórek. Bakteryjne lub drożdżakowe powstają poza miąższem nerkowym u chorych z zakażeniem dróg moczowych. Wartość diagnostyczna wałeczkomoczu jest ograniczona, ponieważ wałeczki mogą się pojawić w moczu u osób gorączkujących lub po większym wysiłku fizycznym. Krystaluria. Diagnostyczne znaczenie ma występowanie w moczu kryształów. Cystyny świadczy o cystynurii. Tyrozyny świadczy o tyrozynurii, która występuje razem z leucynurią w przebiegu ostrego zaniku miąższu wątroby. Ksantyny świadczy o ksantynurii spowodowanej wrodzonym lub nabytym niedoborem oksydazy ksantynowej, przebiega z hipourykemią. Niektórych leków. Po zatruciu u osób wcześniej zdrowych, takich jak kotrimoksazol i sulfonamidy oraz radiologicznych środków cieniujących. Zależna od pH moczu obecność kryształów kwasu moczowego, moczanów, szczawianu wapna, fosforanów lub węglanu wapnia oraz fosforanu magnezowo-amonowego ma ograniczone znaczenie, ponieważ mogą one występować również u osób zupełnie zdrowych. Ustalenie rodzaju kryształów obecnych w moczu jest natomiast pomocne w rozpoznaniu kamicy nerkowej. Badanie krwi. W każdym przypadku choroby nerek należy wykonać badanie morfologiczne krwi, O B lub oznaczenie C R P w surowicy, oznaczenie stężeń potasu, yy, sodu i chlorku, wapnia całkowitego i zjonizowanego, fosforanów nieorganicznych i magnezu, oznaczenie stężenia kreatyniny, oznaczenie stężenia kwasu moczowego, lipidogram ważny u chorych z zespołem nerczycowym i przewlekłą niewydolnością nerek, W zespole nerczycowym wykonuje się elektroforezę białek surowicy i moczu. W uzasadnionych przypadkach oznacza się także stężenie mocznika, stężenie P T H, pierwotna lub wtórna nadczynność przytarczyc, aktywność frakcji kostnej fosfatazy zasadowej w nadczynności przytarczyc, stężenie dwadzieścia pięć w nawiasie O H za poza nawiasem D trzy, rzadko jeden przecinek dwadzieścia pięć w nawiasie O H, zamknąć nawias dwa D trzy. Składowe dopełniacza przeciwciała przeciwjądrowe, antyfosfolipidowe, przeciwko cytoplazmie neutrofilów, przeciwko błonie podstawnej kłębuszków nerkowych. Kreatynina. Metody oznaczania. Oznaczanie wykonuje się rutynowo w zautomatyzowanych analizatorach, w których wykorzystuje się reakcję barwną kreatyniny z kwasem pikrynowym, metoda Jaffego lub różne swoiste reakcje enzymatyczne. Wartości prawidłowe pięćdziesiąt trzy do stu piętnastu mikromol na litr, w nawiasie zero przecinek sześć do jeden przecinek trzy miligrama na D L. Przydatność kliniczna. Wzrost kreatyninemii jest zawsze dowodem pogorszenia się czynności wydalniczej nerek, niewydolności ostrej lub przewlekłej. Jednak następuje dopiero wtedy, kiedy nieczynna jest około połowa miąższu nerkowego. Dlatego konieczne jest badanie klirensu kreatyniny lub wyliczanie E G F R, zwłaszcza u osób starszych z małą masą mięśniową lub wyniszczonych, u których stężenie kreatyniny w surowicy jest zwykle małe, natomiast czynność wydalnicza nerek może już być znacznie upośledzona. U osób z dużą masą mięśniową kreatyninemia może być dość duża, jednak rzadko przekracza górną granicę normy. Wyniki fałszywie dodatnie uzyskuje się w próbkach zhemolizowanych oraz przy dużym stężeniu hemoglobiny płodowej, na przykład u noworodków. Hiperbilirubinemia poniżej dziewięćdziesięciu mikromol na litr w nawiasie pięć przecinek trzy miligrama na D L może być przyczyną istotnego zaniżenia kreatyninemii oznaczanej metodą Jaffego. W takich przypadkach do oznaczenia kreatyninemii można użyć metod enzymatycznych.
Mocznik. Metody oznaczania. Oznaczenie rutynowo wykonuje się w zautomatyzowanych analizatorach, w których wykorzystuje się reakcję enzymatyczną ureaza i dehydrogenaza glutaminianowa. Wartości prawidłowe dwa i pół do sześciu i siedmiu dziesiątych milimola na litr, czyli inaczej piętnaście do czterdziestu miligramów na D L. Przy wyrażeniu wyników jako azot mocznika dwa do sześciu i siedem dziesiątych milimol na litr. I tu są do tego wyznaczone takie przeliczniki. Oznaczenie stężenia mocznika w surowicy jako parametru określającego czynność nerek, przesączanie kłębuszkowe, jest bardziej zawodne niż oznaczenie kreatyninemii, ponieważ stężenie mocznika w surowicy bardziej zależy od diety niż kreatyninemia. A ponadto mocznik nie tylko przesącza się w kłębuszku, ale również jest wydzielany przez cewki nerkowe. Znajomość stężenia mocznika w surowicy jest natomiast przydatna u chorych ze znaczną upośledzoną czynnością nerek. Kolejnym takim cechą, cechą morfologiczną moczu jest kwas moczowy. Oznaczenia rutynowo wykonuje się w zautomatyzowanych analizatorach, w których wykorzystuje się reakcję enzymatyczną, między innymi urykazy katalizującej utlenienie kwasu moczowego do alantoiny. Alantoiny, przepraszam. Wartości prawidłowe sto osiemdziesiąt do dwustu, do czterystu dwudziestu mikromola na litr. Inaczej trzy do siedmiu miligrama na D L. Przyczyny zwiększonego stężenia kwasu moczowego w surowicy, hiperurykemii, to nadmierne wytwarzanie w ustroju, na przykład dnie pierwotnej, zwiększone spożycie pokarmów bogato purynowych, o czym będziemy mówić w innych rozdziałach, upośledzenie wydalania przez nerki, i tutaj mamy ostrą i przewlekłą niewydolność nerek, leczenie diuretykami, niedoczynność tarczycy, zatrucie tlenkiem węgla lub związkami ołowiu, uwalnianie dużych ilości kwasu moczowego w wyniku rozpadu tkanek, na przykład zespół lizy nowotworu po chemioterapii, przyczyny zmniejszonego stężenia kwasu moczowego w surowicy, hipourykemii. Leczenie inhibitorem oksydazy ksantynowej, allopurynolem, wrodzony niedobór oksydazy ksantynowej, ciąża, S I A D H, akromegalia, wzmożone wydzielanie kwasu moczowego przez nerki. I tutaj wyróżniamy tubulopatię, przyjmowanie leków urykozurycznych, salicylany, fenylbutazon, probenecyd, glikokortykosteroidy. Zwraca się uwagę na przydatność oznaczania kwasu moczowego w ocenie ryzyka chorób sercowo-naczyniowych oraz progresji chorych nerek. Nie wiem, czy wcześniej w, y, nagrywanych filmikach prosiłam Was o subskrypcję lub łapki, y, i ewentualne komentarze. No ale staram się, y, nie narzucać Wam sw-, sw-, swych próśb, y, tylko przekazywać jakąś, y, porcję, y, wiedzy, y, w taki sposób, w jaki potrafię najbardziej. Y, nie jest to idealne, y, ale staram się korzystać, y, z dobrych źródeł, y, dlatego, y, zapraszam Was do, do tego, abyście pamiętali o mnie i po prostu, nawet jeżeli nie wspomnę, to Wy pamiętali o tych subskrypcjach i łapkach, y, bo to jest, y, na pewno też ważne dla innych, którzy odwiedzają strony, żeby, y, mogli skorzystać, jeżeli będą chcieli, y, z takich nagrań. Y, dziękuję Wam bardzo za uwagę i pozdrawiam z całego serca.